Hejka kochani, a to jest vlog, który nagrywam 7 sierpnia. Więc pierwsza myję sobie włosy, bo już miałam, no, bardzo brzydkie włosy, nieważne. I teraz myję. Potem jak już umyłam, poszłam do pokoju, pościelić łóżko i ogarnąć trochę pokój, bo było bardzo brudno. I teraz pościelę, jak widzicie. Potem ogarnęłam sobie pokój, potem ogarnęłam też toaletkę i poszłam czesać sobie włosy i ściągać tego turbanu. Dobra, jak już ściągnęłam, to zaczęłam sobie czesać. Teraz sobie czeszę, czeszę. Jak już sobie wyczesałam, to dam sobie pomadkę Carmex. Kocham tą pomadkę, ale mi się niestety skończyła. W dniu, kiedy to nagrywam, dźwięk to wtedy mi się skończyła. Teraz piszemy listę sobie na zakupy i w ogóle ten dzień, który to daje głos, to jest wtorek i w środę jadę do Turcji. Jeżeli chcecie vlog, to dajcie łapkę w górę. I no, teraz chwilę posiedziałam na telefonie, poszłam sobie umyć zęby i potem poszłam sobie wypłukać buzię jakimś takim płynem i potem poszłam się przebrać w takie ubranie, po prostu ubranie takie po domu. Posiedziałam trochę na telefonie, zrobiłam sobie bransoletki. Potem się przebrałam już tak, jakbym miała jechać. Zrobiłam sobie makijaż, dałam zalotkę, tusz do rzęs, na dół i ten na górę i na dół. To już mi przed chwilą spadło, dlatego tak się obrudziłam. I no, teraz skończyłam dać rozświetlacz, teraz Juicy Bomb, już tego nie mam w tej chwili. No, potem mydełko, potem taka mgiełka. Potem posiedziałam chwilę na telefonie. I przed obiadem popryskałam sobie ręce taką mgiełką świecącą. I te bransoletki akurat sama robiłam, jakbyście się pytali. I teraz sobie dawałam naszyjniki i jakieś bransoletki. Potem poszłam dać sobie konturówkę i błyszczyk. Nie wiem czemu przed obiadem to robiłam, ale okej. No i teraz poszłam jeść i no. I ogólnie byliście w Turcji, jak tak to piszcie, czy wam się podobało, ale teraz jem jajko i taką fasolkę, bo akurat było takie jedzenie, bo mama nie miała czasu innego zrobić. Potem wypiłam sobie wodę. Teraz w przejściu widzicie, że wszystko prawie zjadłam. No, tak to wygląda.
O. No i tak to wyglądało. Potem poszłam do galerii, potem wracam. Nic nie zjadłam, bo nie byłam głodna. Teraz już jestem w łazience, przebrałam się w piżamę i teraz robimy z skincare. To była pianka z Ziaji, a teraz taka giełka przed kremem. To jest krem z Neurogen. I akurat wtedy go kupiłam tego dnia, bo nam się skończył znakomi. Teraz taki krem pod oczy. Znakomi. No nie jest fajny nawet. Potem zjadłam sobie tą opaskę, poczesałam sobie włosy, tam jest światło takie się świeci. Lampka taka, a to jest błyszczyk, który kupiłam. Bardziej olejek. No i teraz dałam sobie fluff krem do rąk. Jeżeli chcecie więcej takich vlogów, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeżeli chcecie vlog z Turcji, to tak samo. To tyle. Pa!